Dzień dobry, witam Państwa w studiu Olsztyn kropka com kropka p l. Ja nazywam się Krzysztof Brągiel, a dzisiaj moim i Państwa gościem jest Marek Maleszewski, czyli wiceprezes Akademii Sportu Stomil Olsztyn, a także trener piłkarek, młodych piłkarek Stomilu Olsztyn. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie trenerze, porozmawiajmy trochę na początek o liczbach. Jak dużo zawodniczek szkolicie w tej chwili w Akademii Sportu Stomil Olsztyn?
To jest około stu dziewczynek trenujących popołudniami. Dlatego ta liczba jest troszeczkę ruchoma, dlatego że w grupach młodszych, najmłodszych, czyli naborowej, to wiadomo, że też dziewczyny przychodzą, próbują swoich sił, czy to jest dla nich sport. I tam są właśnie te takie najmniejsze rotacje, bo to już jest rocznik dwa tysiące dwudziesty, czyli to są już pięcio, mają pięć lat, cztery latka dziewczyny. I dodatkowo także szkolimy dziewczyny w przedszkolach do południa. Mamy dwa dni zajęć, jest tam sześćdziesiąt dziewczynek szkolonych i w początkowej fazie nic jakby zawodowo, czy nie próbujemy tutaj ich przenieść do, też do, do klubu, tylko te dziewczyny, które same się zgłosiły i w tych przedszkolach nie są, trenują popołudniami w klubie.
A te grupy wiekowe, bo z tego co wiem, to już nawet trzylatki zachęcacie do tego, żeby brały udział w rekrutacji. Jakie to są te przedziały wiekowe?
Tutaj, jeżeli się zbierze grupa tych młodszych dziewczynek, to tak na początkowej fazie to jest, można powiedzieć, ogólnorozwojówka dla dziewczyn, tam ze wskazaniem na piłkę nożną, ale bardziej tutaj jest ogólnorozwojówka, taki W F, forma zabaw, żeby dziewczyny gdzieś mogły się, że tak powiem, pobawić, wybawić, wyszaleć, żeby w domu było troszeczkę więcej spokoju, ale też chodzi o ich rozwój, ogólno tutaj rozwój tych dziewczynek, tak żeby one w tym, w tym, w tym wchodząc tutaj, że tak powiem, powolutku i te, te latka dorosłości swoje, żeby były też zdrowe, bo to jest chyba najważniejsze. Nawet jeżeli nie zostaną sportowcami, piłkarkami, ale ten zdrowy tryb zachowały i prowadziły.
A te najstarsze roczniki, to zna to jaki to jest wiek?
U mnie są to dziewczyny osiemnastoletnie, najstarsze roczniki. To są dziewczyny, które już po maturze, czy robiąc maturę, idą w świat, jak ja to mówię, idą w dorosłą piłkę lub pasują, bo wybierają się na studia prawnicze na przykład, tak, gdzieś to dla nich była do tego momentu, same mówiły, fajna przygoda, a niektóre po prostu mają sobie gdzieś tam w głowie, że chcą zostać, chcą spróbować podjąć ryzyko i idą w piłkę bardziej w cudzysłowie zawodową, czyli tam gdzieś do Ekstraligi, czy też były dziewczyny, które wyjeżdżały za granicę, próbowały swoich sił. W tej chwili też mamy kilka zaproszeń, gdzie jak wrócimy z obozu z Hiszpanii, kilka dziewczyn pojedzie na testy do zespołów ekstraligowych.
Mhm. Czyli generalnie juniorki i młodsze, a co z seniorkami? Dlaczego brakuje tutaj w tym zestawieniu sekcji seniorek?
Piłka seniorska, jakoś, to też może chodzi o moją osobę, jakoś nie chciałbym się w, w to bawić, dlatego że tam już wchodzą pieniądze, kontrakty, na to trzeba mieć bardzo duży fundusz i w tym wypadku trzeba byłoby postawić wtedy całe to wszystko przenieść bardziej na piłkę seniorską, a, ale żeby ta piłka seniorska była, no to trzeba mieć pieniądze, żeby pozyskiwać dziewczyny i może wtedy utracić ten, te szkolenie na dole, tak? Dlatego ja wolę po prostu pobawić się tutaj z młodzieżą, wyszkolić i niektóre dziewczyny, tak jak udało mi się już wychować wiele dziewczyn, bo grają dziewczyny, gdzie też przecież przez nasze skrzydła Stomilu Olsztyn przeszła Ania Gliszczyńska, która jest w Górniku Łęczna i pierwsze powołania konsultacji kadry Polski dostała w barwach Stomilu Olsztyn. Dodatkowo też była Anajda Szakbazjan, która grała w Ekstralidze w Pogoni Szczecin, która wyrobiła w pierwszym sezonie, była na czwartym miejscu w ilości minut rozegranych w Ekstralidze, tak? A od nas odchodziła w wieku siedemnastu lat, więc to też daje jakiś taki obraz. Do tego też dziewczyny, gdzie K K P, czyli tutejszy zespół K K P Stomilanki Olsztyn robił awans, to dziewczyny powiązane ze Stomilem Olsztyn było dziesięć.
Mhm. Czyli jesteście takim, nie wiem, taką fabryką młodych talentów, wyszukujecie te osoby albo przychodzą do was, a potem trochę je oddajecie. Nie jest trochę żal, że nie grają potem właśnie dla Stomilu?
Jest, każde rozstanie to taki, taki no, no sentyment, no się przyzwyczajamy, poznajemy. No te dziewczyny, jak ja, które prowadzę, tak, które wychowy-, wycho-, wychowuję się, to one jak przychodzą, to są takie małe krasnale i one potem dorastają. To niektóre z nich już są mamami na przykład i no, no jest, to jest taki, jak się śmieję, trochę taki zegar biologiczny cykający, że ja niestety się już trochę starzeję, a one jakby dorastają. I, i na pewno, ale w sportowym, dopóki nie będziemy mieli tutaj funduszy na taki, żeby powstał solidny zespół, nie chcę ryzykować, nie chcę nikogo oszukiwać i sam siebie. Wystarczy nam to, że startujemy w pierwszej lidze seniorskiej futsalu i rywalizujemy tymi młodszymi dziewczynami też i w Pucharze Polski, gdzie też w niedzielę gramy z Heliosem Białystok. I to jest wystarczające, ja uważam, na chwilę obecną. Są Stomilanki, jeżeli dziewczyny chcą, mogą tam przychodzić, jeżeli nie idą w Polskę. Ostatnio Go, Gosia Milewska przeszła od nas do, przecież do Pogoni Tczew, też do ekstraligowego zespołu, więc dla tych dziewczyn jest furtka otwarta i, i po prostu my rozglądamy się też w województwie poprzez scouting i proponujemy niektórym dziewczynom. Niektóre dziewczyny też zgłaszają się do nas, plus nasze wychowanki, które idą od małego wzwyż. Teraz też otworzyliśmy się, bo przyjeżdżają do nas na treningi, nie grają u nas w klubie, ale przyjeżdżają do nas na treningi, są zapraszane przez nas lub same się zgłaszają. Dziewczyny nie tylko z naszego województwa, ale spoza naszego województwa na zajęcia piłki nożnej raz w tygodniu, grają w swoich klubach, a przyszłościowo gdzieś do tych celiotek po prostu, żeby one tu dochodziły, lub ta fajna przygoda właśnie w kontekście ze Stomilem Olsztyn.
A te sto, sto dziewczyn, dziewczynek to jest takie optimum, mało, dużo, mogłoby być w wojewódzkim mieście więcej w waszej Akademii Dziewczynek? Coś was ogranicza, żeby było ich więcej, czy ta liczba jest jak najbardziej optymalna dla was?
Tak samo jak sekcję dziewcząt, tak samo sekcję chłopców w naszej Akademii ogranicza to dostęp do boisk. Nie ma tej infrastruktury tak rozbudowanej u nas, żebyśmy mogli sobie pozwolić na to i lepiej skromnie, że tak powiem, i z tyloma dziewczynami pracować, że tak powiem, czy z chłopakami w naszej akademii, po prostu, żeby nie, no nie jesteśmy w stanie po prostu, nie jesteśmy w stanie tego więcej rozbudować. Mam nadzieję, że z czasem mamy swoje plany, że się uda, ale przy poprawie infrastruktury.
Mhm. Może nas słucha właśnie jakiś rodzic, który ma w domu taką dziewczynkę pełną energii i myśli właśnie, czy by ją tu nie zaprowadzić na piłkę nożną, ale może na lekką atletykę, może na, jakąś, na jakiś inny sport. No, piłka nożna może się kojarzyć jako dosyć sport czasami brutalny, a na pewno kontuzjogenny, jest to męski świat. Jakby pan przekonał takiego rodzica, że jednak warto tę swoją latorośl akurat oddać Akademii Sportu Stomilu?
Po pierwsze, każdy sport y, uczy dyscypliny, y, prowadzenia się, że tak powiem, y, zdrowego, bo to też nawyki, które próbujemy przenieść w kontekście zdrowego odżywiania się, snu, y, samodyscypliny, czyli to też chodzi o szkołę, o w domu, sprzątanie, wynoszenie śmieci, rzeczy, które po prostu gdzieś tam e, dają. I to nie musi być wielki sportowiec, prawda? Ale może zacząć nie tylko z piłką nożną w Akademii Sportu Stomil Olsztyn czy w innych dyscyplinach, ale żeby w ogóle jakikolwiek sport uprawiała z tym, gdzie się najbardziej czuje. I tu dla mnie to jest najważniejsze, żeby ona przyszła i ten komfort i uśmiech, który u nas jest na treningach, myślę, że jest najważniejszy. I dodatkowo to, że te dziewczyny y, próbujemy wychodzić z naszego województwa, jeżdżą na międzynarodowe turnieje y, w Polskę, y, grają, jeździmy na obozy, że tak powiem, więc te spotkania, integracja i tak dalej, to jest bardzo duża. Nie tylko piłką, wyjścia do kina, wyjścia na basen, że tak powiem, na lodowisko. Taka integracja, gdzie można pobyć w środowisku, spędzić fajnie czas na zdrowych warunkach, tak bym powiedział. Więc każdy, który by chciał spróbować, choć z czasem może będzie się marzyła przygoda albo kariera Ewy Pajor, zapraszamy. Niech spróbuje swoich sił, a potem zobaczy, czy to jest to dla niej, a nawet jeżeli nie będzie wielką piłkarką, ale ten zdrowy tryb życia, który może potem zaszczepić w dalszej kolejności od siebie w dorosłym życiu innych.
Tak jak ustaliliśmy przed rozmową, w tym roku mija piętnaście lat od powstania sekcji kobiecej piłki nożnej w Stomilu. Jak to się wszystko zaczęło? Skąd pomysł, żeby akurat pójść w tym kierunku? No, mało popularnym, no ja jeszcze pamiętam ze swoich lat szkolnych, że widok dziewczyn kopiących w piłkę no, był taki dosyć egzotyczny. Te piętnaście lat temu pewnie też.
Tak, Wtedy nie, wtedy nie było na mapie Stomil Olsztyn, był O K, O K P jeden, O K P Warmia Mazury, potem wiadomo, jak się przeradzało to wszystko. Kibice tęsknili za Stomilem Olsztyn, a że nie można było tworzyć tej piłki seniorskiej, dopiero później Stomilowcy, chcieli po prostu utworzyć grupy dziecięce pod szyldem O K S Stomil Olsztyn. Najpierw stworzyliśmy grupy chłopców, no i że zaczęło się pojawiać dofinansowania i tam gdzieś promowanie promyczki piłki kobiecej, więc otworzyliśmy się też na piłkę kobiecą. No i to nas w ogóle może nie przerosło, ale najśmielsze oczekiwania nasze, ile, jakie zainteresowanie było, ile dziewczyn zaczęło się zgłaszać, nie tylko z naszego miasta, ale z województwa. No jeżeli powiem, że w jednym z naborów oficjalnych przyjechało od dziesięciu, sześćdziesiąt chyba, tak, sześćdziesiąt osiem dziewczyn w przedziale wiekowym od dziesięciu do trzydziestu lat. Więc to gdzieś zaczęło nas tak po prostu napędzać. No i postanowiliśmy, jak powiedziało się A, trzeba powiedzieć B, no i istniejemy do tej pory, więc i z sukcesami, z wychowankami, ale też z dziewczynami, które fajnie wspominają swój czas. Tutaj cieszymy się i mam nadzieję, że każda, która będzie wychodziła stąd, nie grając może w piłkę i grając w piłkę, będzie wspominała fajnie ten czas, więc nas to buduje, że jest zainteresowanie. Oczywiście wiadomo, że chcielibyśmy jeszcze więcej, ale to musimy na chwilę obecną powiedzieć sobie, że jesteśmy na takim etapie i to robimy.
Dużo się mówi ostatnio właśnie o tej rosnącej popularności kobiecej piłki nożnej. Takim punktem przełomowym, zdaje się, były ostatnie Mistrzostwa Świata w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w finale Anglia-Hiszpania. I tutaj telewizje brytyjskie chwalą się, że akurat ten mecz finałowy miał jedną z rekordowych oglądalności, jeżeli chodzi o cały rok. Chyba tylko koronacja króla cieszyła się większą popularnością. Wiadomo, Angielki grały w finale, więc nie dziwota, że Brytyjczycy oglądali ten mecz. Ale czy to, co widzimy na świecie, że już coraz częściej możemy mówić o milionowej widowni takich meczów, to też widać na poziomie Olsztyna, że, że popularność piłki nożnej rzeczywiście wzrasta, coraz więcej ludzi się interesuje, więcej sponsorów i zainteresowania.
Jeżeli tutaj chodzi o popularność, to tak, ona wzrasta wszędzie i w naszym kraju też to widać. Na zachodzie o wiele szybciej, bo to jak w Anglii to, to w kilka lat wyszło na bardzo niesamowity poziom, bo można sobie powiedzieć, że jeszcze kiedy Terry grał w Chelsea Londyn, Chelsea Londyn miała sekcję kobiecą, ale nie utrzymywał klub. Właśnie Terry dofinansowywał sam ze własnych pieniążków, żeby się ta sekcja utrzymywała. A w tej chwili Chelsea jest jedną z silniejszych marek w lidze angielskiej, gdzie zatrudnia gwiazdy formatu, formatu światowego, jeżeli chodzi o piłkę nożną. I Federacja Angielska bardzo mocno finansowo, ale na swoich warunkach weszła i zaczęła rozwijać, rozwijać tą swoją, te rozgrywki, jak i piłkę kobiecą i dlatego są na takim dużym etapie. To samo to, co wcześniej robiły Niemcy, Francja, teraz widzimy we Włoszech, prawda? Widzimy też tendencję w Hiszpanii, więc my tu w Polsce także to rośnie.
ale jeszcze uważam, że nie jest tak bardzo rozpowszechniona przez Polski Związek Piłki Nożnej. Uważam, że jeszcze jest dużo rzeczy do zrobienia możliwych i też jakby nie szufladkowanie troszkę, że to jest jakiś taki niższy sport, bo uważam, że to już można gdzieś powolutku podnosić, może nie do tego poziomu piłki męskiej, bo jednak troszeczkę zawsze tam są pieniądze i tak dalej, ale u nas w kraju nie mamy się czym wstydzić i uważam, że powolutku tutaj zachęcanie tych sponsorów czy spółek państwowych, żeby się nie bały, bo myślę, że też troszeczkę się boją i oni dopiero gdzieś tak raczkują, gdzieś początkowo próbują wchodzić w, ten, w tą piłkę kobiecą, więc potrzeba jeszcze czasu, żeby i finansowo, że tak powiem, infrastrukturalnie i z większym natężeniem tej prasy i Polskiego Związku Piłki Nożnej jeszcze musimy troszeczkę poczekać, choć już się rozwija, ale uważam, że jeszcze za mało, za mało i P Z P powinien jeszcze więcej zrobić, bo występy U siedemnaście na Dominikanie w Mistrzostwach Świata przecież, tak, występ e, trenera Kasprowicza zespołu, e, awans przecież teraz trenerki Iny Patalon na Mistrzostwa, tak, e, że tak powiem, Europy. E, no i przecież u nas także odbędą się e, Mistrzostwa Europy do lat dziewiętnastu, z tego co kojarzę. No to jednak patrzy się na Polskę, że też jest jakiś duży potencjał, bo zawodniczki idą do Hiszpanii, do Ligi niemieckiej, więc to też jest, że u nas coś drzemie, ale chciałbym oczekiwać od Polskiego Związku Piłki Nożnej więcej w kontekście piłki kobiecej.
Mhm. A jak pan tak na co dzień rozmawia z tymi dziewczynami, z tymi nastolatkami, to ich to trochę nie deprymuje, no bo mamy taką sytuację ciekawą w Olsztynie. Mamy z jednej strony kobiecy zespół w Ekstralidze w najwyższej klasie rozgrywkowej, z drugiej strony Stomil w trzeciej lidze. No i mimo wszystko ten Stomil w trzeciej lidze, drużyna mężczyzn cieszy się większym zainteresowaniem, więcej kibiców na mecze przychodzi niż na tą Ekstraligę. Czy to trochę nie jest takie jakoś tam wstrzymujące te dziewczyny, denerw, drażniące, demotywujące?
To trzeba byłoby się je zapytać, tak, bo to jest inny w ogóle klub. Ja myślę też, że to chodzi też o kibiców, bo Stomil Olsztyn jest dumą Warmii i jest to zespół i klub z tradycjami, historią. I jednak ma swoich kibiców, tak? I ci kibice na ten Stomil chodzą, bo też często i, i pojawią się u nas i też gdzieś tam na hali i pojawią się też na, na, na innych, że tak powiem, meczach, czy tam gdzieś się spotykamy, gdzieś tam rozmowy są. No wiadomo, że Stomilanki są trochę innym klubem, tak? Więc to też ma, każdy klub ma swoich kibiców i myślę, że gdyby one były pod szyldem Stomil Olsztyn, pewnie kibice z ciekawości Stomilu i innych też by poszli na to, bo to jednak barwy klub, że tak powiem, i to by było troszeczkę inaczej. I każdy klub ma swoich kibiców. Czy jest? No, bywają kibice na, na meczu Stomilanek. Wiadomo, że Wielkość i pojemność trybun na stadionie Stomilu jest o wiele większa niż na Dajtkach i na Dajtkach wiadomo, jak jest tych kibiców, to widać, że jest jakieś tam rzesza i zainteresowania, a jednak to się przeniesie już na stadion Stomilu, nie wygląda tak, że tak powiem. Ja myślę też, że tutaj chyba trzeba powiedzieć sobie wprost, że gdyby był stadion albo ośrodek piłkarski na Warmii, który tam pan prezydent obiecał, z małymi takimi tymi, to też ludzie by się zainteresowali, bo też wiemy o tym dobrze, że gdzieś, gdzie powstały nowe stadiony, z ciekawości na nowy stadion zaczęło przychodzić więcej ludzi. Nie tylko poprzez markę i poprzez rozgrywki ligowe, ale no ta frekwencja w tych, w tych klubach zaczęła zyskiwać. A do tego na pewno dojdzie też wynik, bo każdy by chciał grać na nowym, fajnym stadionie, że tak powiem, to też niesie zawodnika, też go buduje i ta frekwencja by wzrastała. I myślę też, żeby wzrastała na piłce kobiecej.
Rozmawiałem parę razy z trenerami, którzy specjalizują się w prowadzeniu kobiet. Mam na myśli na przykład Aleksandra Matusińskiego, który jest trenerem kadrowym sprinterek, czy Jacka Wośka, który jeszcze do niedawna trenował Olę Lisowską. I oni obaj powtarzali, że jednak ta praca z kobietami no, różni się od tej pracy z mężczyznami. Pan mógłby wskazać ewentualnie taką specyfikę tego kontaktu z dziewczynami, czy ona rzeczywiście jest taka inna, wyjątkowa, trzeba mieć jakieś takie specjalne podejście?
No, jak się sekcja tworzyła, to też się tego uczyłem i nadal się uczę. Nie ukrywajmy, to jest troszeczkę, troszkę inaczej i zaangażowanie tych dziewczyn jest o wiele większe, od, nie odstawią nogi i tu trzeba być, no, wejść w buty nie tylko i trenera, ale także wiedzieć, co w trawie piszczy, że tak powiem, pośród zawodniczkami. To są kobiety, tak? I u nich różnie to wszystko wygląda.
Są konflikty w zespole.
Czy konflikty? No to są dziewczyny, tak jak dorastają, też ich hormony buzują i tak dalej, ale jednak to jest to specyfika. U chłopaków można wejść do szatni i w kilku zdaniach, jakby to powiedzieć, ustabilizować no tutaj, że tak powiem, całą szatnię, a tu z dziewczynami jednak trzeba będzie próbować. Czasem ostrzej, czasami no, poklepać, ale też, no, też indywidualnie też trzeba podchodzić też i rozmawiać, tak?
Większa dyplomacja jest potrzebna.
Dużo tutaj też z dziewczynami, że tak powiem, i tu jest bardzo ważne w tym. Na pewno jest inna i specyfika, to jest ciężko tak wytłumaczyć i powiedzieć, że tak powiem, no bo to też w każdym człowieku w głowie co innego siedzi, no nie? I no trzeba być troszeczkę też i, i jak się śmieję, i, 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 i psychologiem, i nauczycielem, i trenerem, no ale jak wszyscy mówią, też i człowiekiem. No, trzeba być ostrym, ale czasami też trzeba być takim spokojnym i, i prowadzić. Ja jestem różny i no mówię, to czasami też albo się mnie akceptuje, albo też się mnie nie akceptuje, chcę być sobą.
I, i chcę być szczery wobec nich, żeby nie, nie oszukiwać. I to jest chyba podstawa też trenera w grupach młodzieżowych.
Mhm. Jakiś czas temu zrobiłem sobie takie małe śledztwo na portalu dziewięćdziesiąt minut kropka p l. Szukałem pewnej osoby i wiedziałem o niej tylko tyle, że grała jakieś dwadzieścia lat temu w Błękitnych Orneta, więc tam zacząłem przeglądać składy. Tej osoby nie znalazłem, ale wyskoczył mi Marek Maleszewski, bramkarz. I tak się zastanawiam, bo bramkarz taka specyficzna pozycja na boisku, dużo widać, można mieć lepszy przegląd pola, można sobie snuć pewne wizje swojej kariery trenerskiej. Jak to się u pana zaczęło właśnie ten pomysł na to, żeby zostać trenerem?
Szczerze powiedziawszy, kiedy grałem w piłkę, bo grałem w, w różnych klubach i też jeździłem na, na turnieje futsalowe w Europie. Udało mi się grać i, i w Portugalii, i we Włoszech, i, i w Holandii. Tak naprawdę w tamtym czasie nie miałem wizji, że zostanę trenerem. Gdzieś po, później, czym byłem starszy, coś tam sobie przewinąłem, ale to nie było jeszcze wizja, że zostanę trenerem. I to tak z dnia na dzień. Jeszcze grając w piłkę właśnie chcieliśmy grupy młodzieżowe Stomilu e, utworzyć, się zaczęło, no i w pewnym momencie te grupy było dużo i trzeba było się nimi zająć. No i tak z dnia na dzień po prostu przestałem grać. I przerzuciłem się na tą, na tą trenerkę, na te sprawy zarządzające, organizacyjne. No i wtedy już musiałem te kroki stawiać w trenerce, uczyć się przy tych zespołach, przy tych osobach, chłopakach, dziewczynach, czyli zawodnikach i zawodniczkach, jeździć na kursy, że tak powiem, różne, robić tutaj licencje swoje, wyrabiać. No mówię, sam byłem zdziwiony, że, że zostałem tak trenerem i nie planowałem tego. Mówię, nie planowałem. Oczywiście gdzieś miałem takie przebłyski gdzieś treningów, pobawiłem się w trenera bramkary, bramkarzy, tak, gdzieś tam przy tych klubach, gdzie pracowałem, tak żeby przenieść. To była forma bardziej zabawy i, i gdzieś zobaczenia, jak to wygląda, no nie z innej strony, ale tak nie planowałem i to po prostu tak wyszło znienacka, no i do dnia dzisiejszego jestem jakimś tam trenerem, <laughs> który gdzieś próbuje tutaj zaszczepić, że tak tą, tą, tą pasję do tej piłki nożnej. Duże, duże zaskoczenie.
Jeszcze, jeszcze, o tych, jeszcze o tych bramkarzy dopytam. Miał pan jakichś swoich idoli w tamtym czasie bramkarskich?
To, to wielu było tak, no bo tutaj mówię, yy, yy, najbardziej, to, chociaż nie pamiętałem, ale później to też jak się oglądało, tak, tutaj to się wracało to do tych starszych, Józef Młynarczyk, no nie, tutaj jeszcze jak te starsze filmy, te, które były, takie mecze się oglądało, Jana Tomaszewskiego, no ale też i z zagranicy, tak, no bo mieliśmy, mieliśmy Dasajewa, bramkarza rosyjskiego, który gdzieś tam też mi się bardzo podobał.
To stare czasy chyba.
Tak, to, to było to wszystko gdzieś tam to wchodziło bardziej tutaj do tych starszych, to nie, i tak dalej. No ale też można było się w Stomilu podglądać, tak, był Jarek Bako, Kaziu Sidorczuk, tak, wcześniej tutaj też Stalik, Paweł Harbicki, więc ja tu też bardziej tutaj z tego podwórka Patrzyłem na, na tych bramkarzy, bo gdzieś jak zaczynałem, to się podawało piłki na meczach, prawda? Później gdzieś tam się funkcjonowało w tym klubie w grupach młodzieżowych. Potem miało się tu przyjemność nawet czy potrenowania z nimi, czy gdzieś jako teraz jak ten Jarek Bako moim trenerem, gdzieś tam przez chwilę, gdzieś tam i tak dalej, gdzieś tam treningi bramkarskie, więc to takie jakieś, jakieś się przewijało. No i też, też tak, to, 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 to tak mogę powiedzieć trochę, że może to też rodzinne, bo mój tata też był bramkarzem. Wywodzi się właśnie, wychował się w Polonii Lidzbark Warmiński, grał w Wiśle Płock i e, tutaj, że potem w Gwardii Koszalin e, zakończył swoją przygodę.
Mhm. Tak na koniec, bo rozmawiamy no, w przeddzień ważnego wydarzenia dla pana, bo zbliża się w najbliższy weekend, będzie w głównej arenie hali Urania Mistrzostwa Polski kobiet poniżej siedemnastego roku życia w futsalu. Jest nerwówka, jest stres przed tym turniejem?
Czy nerwówka i stres? Może to, że jesteśmy organizatorem, tak? Pierwszy raz dostaliśmy tą szansę organizowania Mistrzostw Polski o takiej randze w ogóle tutaj w, w Olsztynie, jeżeli chodzi o piłkę nożną, w futsalu na nowej hali Urania. I te sprawy organizacyjne jeszcze no, są dopinane, tak? Jest dużo, dużo, dużo rzeczy z tym związanych. I tak naprawdę jak jutro już wybije godzina trzynasta, rozpocznie się pierwszy mecz. Myślę, że wtedy będzie trochę więcej już spokoju i będzie można się zająć tak typowo sportowymi rzeczami. Mam nadzieję, że to, że jesteśmy gospodarzami, to te ściany nie zblokują dziewczyn, a dodadzą im skrzydeł.
Mhm. A jak ten schemat rozgrywek będzie wyglądał? Z podziałem zespołu na grupy, tak?
Tak, jeżeli chodzi o schemat, to trzeba przejść dwie, dwie etapy eliminacji turnieju, żeby się dostać tutaj do Olsztyna. My jako w ramach, jako gospodarz byliśmy bez tych eliminacji, plus mistrz Polski Tęcza Bydgoszcz z zeszłego roku i czternaście zespołów przebrał eliminację. Później były cztery koszyki, gdzie były rozstawione zespoły, z tego losowały się cztery grupy i w tej chwili mamy cztery grupy po cztery zespoły. Każdy gra w grupie z każdym, dwa miejsca pierwszego i drugiego wychodzą do ćwierćfinałów Mistrzostw Polski, które odbędą, ćwierćfinał odbędzie się w niedzielę, później półfinał i finały. W piątek o godzinie trzynastej zaczynamy pierwszą kolejkę meczy grupowych, o godzinie szesnastej dwadzieścia jest otwarcie. Nasz mecz na inaugurację Mistrzostw Polski jest o godzinie siedemnastej trzydzieści. Oczywiście tutaj przypominam, że gramy na głównej arenie hali Urania, na tej najdłużej. Później gramy dwa mecze. Pierwszy mecz tutaj gramy z Katowicami, drugi mecz dwunasta dwadzieścia, jak dobrze pamiętam, gramy z zespołem A Z S U A M Poznań, czyli Lech Poznań. I o godzinie dziewiętnastej czterdzieści ostatni mecz gramy w sobotę z F S A Kraków. No i o dwudziestej pierwszej jest zakończenie grup i mówię, osiem zespołów zostaje w Olsztynie, gra ćwierćfinały w niedzielę, półfinały i finały. Reszta żegna się tutaj z mistrzostwami. Poziom wzrasta, jest już o wiele większy, nie widać słabszych drużyn, więc każdy mecz może skończyć się różnym wynikiem. E, Liczę na dobrą piłkę, właśnie na jeszcze większe zainteresowanie tutaj ludzi, sponsorów, bo tego brakuje, jeżeli chodzi o piłkę kobiecą, żeby się nie bali i żeby zobaczyli, jaka to jest tendencja, jakie przyjeżdżają zespoły z Polski, jaki to jest poziom już na tym etapie dziewczyn, tak? Bo tu też zobaczymy wiele reprezentantek Polski i wiele dziewczyn też, które gdzieś tam uczestniczyły w tych mistrzostwach, mistrzostwach świata na Dominikanie. Więc to też jest fajne, żeby przyjść, zobaczyć. Później które dziewczyny będą gdzieś biegać na boiskach, że tak powiem, zagranicznych, czy w kadrach reprezentacji Polski starszej.
Na parkiecie czujecie się szczególnie dobrze, czy nie ma to znaczenia dla was, czy murawa, czy pod dachem?
Znaczy, no, my jesteśmy zespołem jedenastoosobowym, czyli na boiskach, ale futsal też podchodzimy do tego, może nie poważnie, ale podchodzimy to w ten sposób w ramach szkolenia, bo to są małe gry, intensywność też jest duża w tych małych grach, jest dużo pojedynków jeden na jeden, w defensywie, w ofensywie, szybsze podejmowanie tutaj decyzji, wachlarz driblingu, że tak powiem, myślenia, podejmowania, mówię tutaj tych, tych decyzji o wiele szybciej jest, no to przyspiesza, to też ich rozwija, tak? Bo też e, można sobie wspomnieć, że zawodnicy Brazylii, e, reprezentacji Brazylii, większość z nich zaczynała właśnie na takich małych boiskach.
Mhm. No to w takim razie powodzenia na turnieju, no i oby publiczność dopisała.
Zapraszam wszystkich serdecznie, hala, hala Urania, główna arena Piłsudskiego czterdzieści cztery, od godziny trzynastej odbywają się już w piątek Mistrzostwa Polski dla siedemnastu kobiet w futsalu. Transmisja także na żywo idzie przez Polski Związek Piłki Nożnej, który będzie tutaj na YouTubie, że tak powiem, cały czas na żywo prowadził transmisję. Do tego będzie też studio telewizji, studio, które gdzieś tam Polski Związek Piłki Nożnej także zakłada, czyli troszkę profesjonalnie zaczyna się już dziać. Mówię, zapraszam wszystkich chętnych przyjść, zobaczyć. Wtedy każdy będzie miał swoje zdanie na temat piłki kobiecej. Czy to jest tylko przypadek, czy naprawdę ta pasja i rozwój już sportowy idzie o wiele wyżej.
Mhm. Tak, przyłączam się zdecydowanie do tych zaproszeń. Dziękuję panie trenerze za rozmowę dzisiaj.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję państwu za uwagę i zapraszam na kolejne rozmowy do studia olsztyn kropka com kropka p l.